Odpowiedź dla Pani, już patrzymy sobie. Odpowiedź dla Pani Aleksandry. Już patrzymy sobie, Pani Aleksandro, co Pani powinna robić w tej sytuacji. Już patrzymy sobie. Czy lepiej wrócić do mężczyzny, czy układać sobie samej życie? Przykro to jest, jeżeli druga osoba jest uzależniona i nie chce pomocy. Karty pokazują, że zawiesi Pani ten związek, że zawiesi Pani ten związek i w momencie, jak już będzie takie, już Pani tak jakby zostawi ten związek, tak powiem, ja to nazywam wywietrzeje, to ten mężczyzna będzie próbował do Pani wrócić, będzie próbował do Pani tutaj wrócić. Tą sprawę trzeba potraktować poważnie, bo wszelkiego rodzaju uzależnienia, szczególnie hazard, są bardzo zgubne i tutaj jakby tworzą Panią taką współuzależniającą. Karty pokazują, że Pani sama jest jakby uzależniona w tym związku. Naprawdę niesamowite ma Pani perspektywy. Jeżeli będzie Pani ciągle tak wracała do tego partnera, to on niczego sobie sam z siebie nie zrobi. To trzeba po prostu zrobić cięcie, przerwać i po prostu skierować go na leczenie. Całkowicie kategorycznie. Ale powiem szczerze, patrząc dalej, powiem szczerze, że karty pokazują, że wyrwie się Pani z tego związku, że już będzie Pani miała dość. I pokazuje mi się fajny facet. Proszę zobaczyć, jaki przystojniak. Lepszy niż ten mężczyzna, który jest przy Pani. I nie będzie to mężczyzna, który ma jakiekolwiek nałogi, tylko będzie taki troszeczkę zazdrosny o Panią, ale zazdrość jeszcze można tak podreperować. Szczerze powiedziawszy, zawsze daję człowiekowi szansę, natomiast patrząc na tego partnera, który jest przy Pani, to on tak jakby wszystkie rzeczy rzucał na Panią, taką całkowicie w ogóle odpowiedzialność, bo Pani wszystko załatwi, wszystko Pani zrobi. Szczerze powiedziawszy, szkoda czasu. Spójrzmy sobie, co mówią karty. Tutaj rady dla Pani. No proszę. Jeśli zostanie Pani, to idzie Pani w kierunku destruction, czyli w kierunku takiego samozniszczenia. Nie być współodpowiedzialną, nie być współuzależnioną, uciec z tej relacji, przerwać ją i proszę bardzo. Jest ten rycerz na koniu, ale ktoś taki normalny. Pozdrawiam.